Szanowni Państwo, mija już szesnastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jesteśmy w... No jeszcze dwa dni, a o, o północy cisza wyborcza się zaczyna. Jeszcze możemy <coughs> rozmawiać na temat tych wyborów i na linii mamy naszego prezesa, generała polskich drużyn strzeleckich, prezesa Zarządu Głównego Stronnictwa Narodowego imienia Dmowskiego Romana, naszego kochanego Ludwika Wasiaka. Czołem, prezesie.
Czołem Wielkiej Polsce, witam wszystkich słuchaczy, witam kolegę wiceprezesa, witam kierowniczkę koła Stronnictwa Narodowego imienia Dmowskiego Romana, witam wszystkich Polaków, którzy wybierają się na wybory.
Kolego prezesie, proszę uchylić rąbka tajemnicy, na kogo będzie głosował nasz kolega prezes.
No cóż, tak, kolega prezes będzie głosował na kolegę Mentzena, czy na pana Mentzena. Dlaczego? Dlatego, że ujął mnie po prostu swoim K S-em, czyli tak zwanym, tak zwaną karą śmierci, jaką mu wymierzy, wymierzyła Banderlandia, będąc w naszym starym polskim mieście Lwowie. Zresztą chyba był razem z panią, o ile dobrze pamiętam, Zajączkowską chyba.
Bryłką. Nie, nie, Bryłką, tą z Poznania.
A nie, Bryłką, tak, tak, Bryłką, tak, tak. Słusznie, dobrze kolega wiceprezes mówi, z koleżanką Bryłką. No wisi baner na posesji, tutaj zarząd w Ozorkowie, w Zgierzu, w Łodzi. No, jest taka delikatna wypowiedź moja, żeby zagłosować na niego, ale jak, ale jak kto będzie głosował, no to każdy głosuje z własnym sumieniem. Wydaje mi się, że to jest człowiek, który naprawdę chce dla Polski dobrze, który chce troszkę zmienić, nie wysyłać żadnych wojsk na teren Ukrainy, no i ogólnie gospodarczo też przygotować, bo naprawdę jeżeli ta sytuacja nam się wymknie w dniu osiemnastego spod kontroli, wówczas no czarno, zresztą nie tylko ja czarno widzę tutaj nasz, naszą ojczyznę kochaną Polskę i, i, i nasz naród wspaniały.
Kolego prezesie, dzięki za ten głos. Melduję, niestety brzydzę się, ale donoszę, że większość naszych ludzi nie zaufała. Nie, ja, ja oczywiście na Mentzena też przemyślałem to bardzo głęboko i powiem tak, moje starania, moja praca polityczna, moja praca perswazyjna na nic ulegli ludzie, no niestety świecidełkom, bo to są, nie, no, nie oszukujmy się, to jest manipulacja wyborcza. Chcą głosować na, na Brauna, są nim zachwyceni, nie pamiętają, co się wydarzyło wiele razy tak, tak haniebnie, tak podle.
Na moje świadectwa, no poskarżę się tutaj, mam, mam taki ból, ból taki egzystencjalny i taką refleksję i melancholię, w melancholię wpadam. Tłumaczę tym ludziom, jak to wszystko było z tym Braunem, jak jest ustawiany, jak jest legendowany. Nie są zachwyceni, że poszturchał kobietę, ginekolożkę. Są zachwyceni, że dzwoni do mnie Halina zachwycona, że och, Braun będzie on jedyny bronił Polski, o! Zawodzi, no strasznie, no i napomniałem ją, tłumaczę, że to wszystko oszustwo, to ustawka jest, to jest zrobione przez amerykańskich Żydów po to, to są takie świecidełka dla, dla ludzi, których za chwilę będą wprowadzali do wojny. No, no, naprawdę ciężko mi jest, kolego prezesie, i jak się nie, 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 skarży, nie skarżę się na swój los, to teraz się poskarżę, żeby niech mnie kolega prezes pocieszy, bo naprawdę szlag mnie trafia.
Pocieszam kolego wiceprezesie, bo macie skłonności Fidela Castro, <laughs> który no, przemawiał siedem godzin bez przerwy. Więc tak, kolego wiceprezesie, nie można się złościć ani gniewać na nasz wspaniały naród. Naród wie, co wybiera, a jeżeli wybierze źle, to potem to się skupi na narodzie i będzie wtedy bardzo szybko dojrzałym społeczeństwem. Także kiedyś nawet takie było hasło, że im gorzej, tym lepiej. Także nie można się z tego powodu denerwować. Społeczeństwo jest jakie jest. No, fakt fajnie by było, gdyby, gdybyśmy bardziej dbali o nasze dobro wspólne, czyli o naszą ojczyznę. Ale jesteśmy jacy jesteśmy. Mam nadzieję, że królowa, która jest na tronie od tysiąc, poprawnie chyba postrzelam teraz, tysiąc sześćset czterdziestego dziewiątego, tak? Albo pięćdziesiątego trzeciego, nie pamiętam.
tysiąc sześćset, o, y, na, oj, y, chyba to był pięćdziesiąty piąty, tysiąc sześćset pięćdziesiąty piąty, pierwszego kwietnia.
Tysiąc, tysiąc sześćset pięćdziesiąty piąty, pierwszy kwiecień, tak. To poprawiam się, dziękuję kolego wiceprezesie. Więc królowa nas uratuje. Natomiast, tak jak tutaj mówił kolega Robert, nawet mi się nazwisko przypomniało, ale nie będę wymieniał, bo sobie nie życzę. Jak mówił kolega Robert, że nasz naród musi być dobrze przeorany. Tak samo jak było w trzydziestym dziewiątym, no. Źle żeśmy postawiliśmy na złego konia, zostaliśmy przeorani. No, oczywiście, że lepiej by się odbyło bez tego, no ale, ale historia jest taka, jaka jest. Także pocieszam cię, kolego wiceprezesie, ładnie tu występujesz, tam widzę, że działasz naprawdę, Stronnictwo Narodowe imienia Dmowskiego Romana działa, chociaż no to nie jest jakieś szerokie działanie. No przecież sam fakt, że my istniejemy dwadzieścia lat i nie ma jeszcze dwóch milionów członków, no to to już jest, to już świadczy o tym, że nasze społeczeństwo jest zagubione. Ale to na tyle, żeby za to dużo nie wchodzić w tematy.
Kolego prezesie,
Dziękuję, pozdrawiam jeszcze raz wszystkich. Tak?
kolego prezesie, melduję, ale są dobre wiadomości. Udało się, że przyłączył się do redakcji Telewizji Narodowej i jest redaktorem Telewizji Narodowej pan Robert Jamroz, dziennikarz z Chełma, bardzo inteligentny człowiek, facet, który naprawdę dużo wie.
A, cieszę się.
Także pan Robert Jamroz jest z nami.
Cieszę się.
Jest redaktorem Telewizji Narodowej.
Tak. Kolegę, kolegę Robertowi, zaproś kolegę Roberta, zaproś do naszego stronnictwa, niech wypełni deklarację i żeby naprawdę był takim czynnym członkiem naszego, naszego zespołu. Dobra, dziękuję za wywiad i życzę wszystkiego dobrego.
Serdecznie dziękuję, kolego prezesie.
Czołem Wielkiej Polsce.
Czołem Wielkiej Polsce.
Dziękuję, czołem.